Cześć, witajcie! Dziś mam dla Was kolejny unboxing, tym razem odrobinkę większej paczuszki, bo zamówiłam sobie Breyera Traditional z okazji Dnia Dziecka. Więc zabierzmy się za otwieranie. A jest to klacz Breyer Traditional Rhapsody in Black. Chciałam ten model od dłuższego czasu. Ogólnie to bardzo podoba mi się ten mold i wszystkie pogodynki. Ale nie było jakoś okazji, żeby zamówić sobie pogodynkę, bo są one dosyć drogie i niedostępne w Polsce. A kiedy nadarzyła się okazja, żeby zamówić Rapsodię, to naprawdę nie mogłam sobie pozwolić, żeby jej nie kupić. Tymczasem my przejdźmy już do recenzji tej pięknej klaczki. Rapsodia jest portretem żywej klaczy. Sam mold został wprowadzony do sprzedaży w dwa tysiące jedenastym roku jako pogodynka. Została wyrzeźbiona przez panią Brigitte Eberl. Mój egzemplarz tego modelu stoi bardzo dobrze, jedynie leciutko się chwieje. Strzałki ma wyrzeźbione na wszystkich czterech kopytkach. Ma również odmiankę na prawej przedniej nodze oraz na czole. Kasztany są wyrzeźbione i pomalowane na wszystkich czterech nogach. Mięśnie ma prześlicznie wyrzeźbione. O grzywie i ogonie nawet nie wspomnę. Znaki firmowe są na prawej tylnej nodze. Niestety widać je w kilku miejscach łączenia, a mianowicie między przednimi nogami, na zadzie oraz między uszami. Za to rekompensuje to bardzo ładnie wyrzeźbiony pysk. Ona ma nawet zmarszczki na wargach. Naprawdę urzekły mnie jej uszka, które nie są po prostu skierowane do przodu. Niestety oczka są całkowicie czarne, na szczęście się lekko błyszczą. Otwór wydechowy jest w lewym kąciku pyska. Tak prezentuje się Rapsodia przy Verdadesie oraz Magnumie, klaczy Collecta Deluxe oraz klaczy Breyer Classic, klaczce i źrebaku arabskim firmy Schleich oraz przy Breyerze Stablemates Justify.
Mam nadzieję, że taki unboxing oraz recenzja Wam się podobały. Jeszcze raz chciałam Wam jeszcze bardzo serdecznie podziękować za ponad dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. To bardzo dużo dla mnie znaczy. Jeżeli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. To bardzo motywuje mnie do tworzenia następnych filmów. Tymczasem mi widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!